No, także ładnie roze-, rozebrałem rower. I tutaj jeszcze też trochę części mam. Nowa lampa. Nowe pokrycie siodełka. Tylna lampa też na LEDach, dwie bateryjki. Także wszystko fajnie, nawet mogę zamontować lusterko wsteczne. No było trochę z tym rowerem, zobaczcie ile rdzy. Masakra. Tutaj dla Magdy oczywiście ładujemy samochód. Wstawiłem nowy akumulator, no nie nowy, ale tam dwuletni akumulator, to jeszcze jej pochodzi cztery lata. Tutaj mamy nowe opony już przygotowane. Tutaj mamy jeszcze w tym rowerze w tylnym kole do zmienienia oponę, bo też jest popękana. Tu w tym, w tym przednim kole już zmieniłem i rower taki będzie kosztować w granicach tam czterdziestu euro. Jak macie Państwo ochotę kupić go za sto sześćdziesiąt złotych, tylko po cztery złote, licząc jedno euro, to proszę bardzo zamawiać. Jadę piętnastego sierpnia do Wałcza, to przywiozę. Tutaj mamy rower, ale chyba się moja koleżanka nie chce jego pozbyć. Moja pracownica teraz właśnie też czyści inne, inne felgi. A!
Ich denke, du machst Fahrräder.
Warte mal. A, das ist schön.
Machst du jetzt Fahrrad oder nicht?
Ja, ja, ma, mach ich, mach ich alles.
Oder telefonierst du, machst du Büro? Dann mach. Ich bin so sauer.
Ich muss vorbereiten Reklame für meine Internetseite w w w punkt grosshandel punkt p l.
Nee, du musst jetzt Fahrräder machen. Du hast einen Job angenommen. Mach doch einmal eins zu Ende.
Das ist wichtig.
Ja, dann musst du den Auftrag nicht annehmen mit Fahrrädern. Dann gehe ich in die Werkstatt und dann habe ich ein Fahrrad.
Nein, nein, nein.
So.
Geht nicht. Werkstatt kostet richtige Geld. Ich mache für dich fast frei, freiwillig. Du, wenn du musst mir ein bisschen helfen, aber mit, mit Zigaretten, mit Zigaretten aufpassen.
Ja, aber will ich gar nicht. Nein, ich bezahle das. Ich bezahle das und fertig.
Ja gut.
Ich will jetzt nicht irgendwie jemanden heiraten oder neue Verpflichtungen.
Ja gut.
Und ich will auch nicht warten. Ich will auch nicht vertröstet werden.
Ja, das ist schön. Okay.
Ja, ich will einfach, dass das funktioniert.
Schön, dass du da bist, bisschen verbessert Zustand deine alte Fahrradfelgen und die andere. Zobaczcie Państwo, jakie były zepsute. Musiałem aż rozciąć, bo nie szło po prostu zdjąć z kół. Tak było to wszystko zardzewiałe. A ta Niemka jeszcze się mi tu będzie pluć. Verfluchten i tak dalej, nie? Verfluchten to mogli sobie mówić w czasie drugiej wojny światowej. Teraz niech będzie cicho, bo jak walnę w ten pseudogłupi łeb, także skończy swój żywot i y, będziemy się wszyscy śmiali razem z Magdą, jak będziemy oglądać ten film na YouTube, który będzie wstawiony na stronę w w w kropka grosshandel kropka p l.
E, także, e, troszeczkę tej reklamy nie zaszkodzi. Troszeczkę pół żartem, pół serio. Wszystko z przymrużeniem oka, nikogo nie obrażając. Ale Niemcy, skoro nas okradali, to teraz my ich też będziemy okradać i ten niemiecki ląd nie, niedługo nie będzie lądem niemieckim, tylko będzie lądem polskim, bo tutaj dziesięć Polaków pracuje, dwa i pół miliona oficjalnie zarejestrowanych, pozostałe siedem i pół miliona na czarno, na umowach śmieciowych, bo tak sobie rząd polski chciał. No to teraz będzie fajnie. O, widzę, że tutaj moja pracownica już wymyła takie osłonki na śrubki, które są na felgach, także są one czyste. Zaraz je założymy. No i potem tylko opony, dętki i niemiecki rower z lat czterdziestych będzie jeździć. Zobaczcie, jaki tutaj ma, jaki jeszcze hamulec taki, że jest po prostu taka guma, która dociska oponę i hamuje. Nie ma normalnych szczęk. Lampa też widzicie za Hitlera. Także, aha, siodełka nie ma. Być może ta pracownica nie będzie chciała jeździć na siodełku, być może bez siodełka. Albo się weźmie po prostu siodełko, kupi, kosztuje to w granicach siedmiu ośmiu euro, gotowe siodełko. I zresztą jedno kupiłem, ale jest to siodełko bez tego trzpienia. siedem euro z groszem.
Ich habe noch nicht mal gefrühstückt.
Tutaj, o, mam takie właśnie siodełeczko, bardzo ładne, ale chyba zatrzymam go do swojego rowerka. Nie będę jakiejś tam Niemcy oddawać, bo to i tak nierozumne i tak, jak zresztą Państwo wiecie. No, trochę liści popadało tutaj z tej dużej czereśni, a Mercedes z Autohaus Holste właśnie zdobył pierwszą gwiazdkę na mojej stronie internetowej grosshandel kropka p l i we wtorek będzie po niego klient aż z Wrocławia. Kosztuje on raptem dziewięćset euro, dziewięćdziesiąty ósmy rok. Mam też identyczny z dwa tysiące trzeciego roku, kosztuje około trzy i pół tysiąca, dwa siedem diesel, identycznie wyglądający, identycznie, tylko bez napisów. Także jeżeli Państwo jesteście chętni, proszę dzwonić na numer plus czterdzieści osiem sześćset sześćdziesiąt jeden zero trzy i cztery ósemki. Jestem do Państwa dyspozycji, albo pod numerem niemieckim plus czterdzieści dziewięć piętnaście dwadzieścia sześćdziesiąt osiemset czterdzieści sześć i trzydzieści pięć końcówka. Zapraszam też do pisania maila. Na maila to Artur Glowacki dwadzieścia siedem małpa gmail kropka com. Wszystko małymi literami i proszę pisać opinię, co uważacie o tych brzydkich kobietach w Niemczech, krótkie włosy i okulary. No, a tutaj właśnie Bernadetta Magda ma taką rejestrację wydrukowaną, tylko dokupimy z internetu naklejki, będzie śmigać, że hej. Dziękuję.